Zagłębie Wisła, tak? To jest, można powiedzieć, klasyk, bo z tego, co sobie poczytałem, to to jest drużyna, która pod tym względem ilości spotkań gra z Zagłębiem, no jedną, jeden, jeden z najczęściej drużyn, która tutaj rywalizuje z waszym zespołem, więc ja liczę na dobry mecz, bo Wisła jest w strasznym dołku, ma osiem spotkań bez wygranej, bez trzech punktów, przyjeżdża tutaj, żeby się odbudować, a z drugiej strony wy, wy mieliście dobre dwa ostatnie mecze. Oczywiście ten ostatni ligowy, powiedzmy sobie szczerze, że gdyby nie czerwona kartka, to, to byłem pewien, że ten mecz wygracie po dobrym meczu z Rakowem, no ale się, ale się nie udało, więc y, jestem przekonany, że tak, że obejrzymy dobry mecz, będzie dużo kibiców i to jest takie, bym powiedział, fajne chyba pożegnanie z tym stadionem, bo, bo, bo o ile się nie mylę, to to będzie chyba ostatni mecz przy, przy światłach na Ludowych, więc, więc warto byłoby skasować trzy punkty.
No to cóż, ostatnie godziny przed meczem, wszystko, wszystko przygotowane. Teraz pozostaje tylko e, wyjść na boisko i, i stworzyć fajne, fajne widowisko dla kibiców, e, żeby ten mecz no, ułożył się po naszej myśli. Mam nadzieję, że zrobimy wszystko e, jak należy i, i, i po meczu będziemy cieszyć się z trzech punktów. Te mecze z Wisłą zawsze są dość takie elektryzujące i, i dające wiele emocji, więc e, mm, miejmy nadzieję, że i tym razem tak będzie i będziemy mogli cieszyć się z trzech punktów, e, które, no nie ukrywajmy, są nam bardzo potrzebne i, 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 i będziemy robić wszystko, żeby, żeby zostały w Sosnowcu.
Dobry wieczór.
Wieczór. Cześć, cześć Mirusz.
I co tam? Nagrane?
E, nie, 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 właśnie <laughs> wróciłem do zobaczyłem trenera i się zgubiłem. <laughs> E, to mogę
Nie mów, że taki stresik wywołuje, tylko pozytywne endorfinki, nie?
Tak, tylko pozytywne, oczywiście.
Ale nagrywamy dzisiaj, hej, po meczu dopiero, nie, żartuję.
Są emocje?
Przecież widzę. Nie wiem, łzy w oczach.
Komplet jest.
Komplet jest? No to świetnie. No widzisz, no żeby tak na każde mecze, no każde może nie wymagajmy tego, ale żeby po trzy tysiące przychodziło, ale myślę, że jak będą wyniki, będą chłopcy wygrywać, to i przyjdą kibice.
No za niespełna dwie godziny nasi piłkarze będą walczyć o trzy punkty z Wisłą Kraków, a my już teraz oglądamy naszych hokeistów, którzy walczą z Gieksą też o trzy punkty, więc do boju Zagłębie.
Ale nieco za plecy, nie w tempo. Kontra.
Słuchaj, bo Polsat nie ma internetu tam w skrzynce, wiesz?
No co, co, co to mówić dużo i krótko, każdy na temat, Zagłębie górą, Zagłębie ponad wszystko. Wszystko w temacie.
Jest!
To wygra mecz! Zagłębie! To Zagłębie!
Dzień dobry, zapraszam.
Pan, nie wiem, czy się odpływa. Czy wy potrzebujecie jakieś...
O, rodzinka.
Dla mnie herbata. Dla mnie też herbata.
Tata, trzymamy kciuki!
No to chyba ostatnie spotkanie na tym stadionie, bo już nowy jest prawie gotowy. Od lutego tam Zagłębie Sosnowiec ma gra, także taki no sentymentalny mecz, który będzie zapisze się w historii, więc z pewnością piłkarze trenera Skowronka będą chcieli tu wygrać, ale Wisła też przyjeżdża po serii meczów bez zwycięstwa, zmotywowana zapewne, zatem też jest chyba rekord w ogóle frekwencji od dłuższego czasu tutaj, a jak są kibice, to zawsze też się mecz fajnie ogląda i też to piłkarzy niesie, także też na to liczę. No i zobaczymy, jak to będzie wszystko przebiegać.
Tak, szatanie?
Jesteśmy gotowi.
Jesteśmy gotowi i zwarci.
Dawaj, my gramy u siebie.
My gramy u siebie, kurwa, swoją piłkę.
Jeden ciągnie
Mamy szybko, nie boimy się tego, panowie.
Dawaj, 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 dawaj,
Dawaj, dawaj, idziemy, razem, dawaj, panowie. Cały czas razem, panowie.
Dawaj panie, ostatni mecz na tym stadionie, ostatni zwycięski. Dlaczego? Bo my tutaj kurwa od początku funkcjonujemy jak jeden organizm. Tam są zawodnicy, a tu oprócz zawodników jest drużyna, panowie. I dzisiaj to rozjebiemy. Kto wygra?
Powitajmy sędziów dzisiejszego spotkania oraz piłkarzy obu zespołów.
Mocno idziemy, mocno idziemy!
Dawaj, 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 razem, dawaj!
Od początku. Kto wygrał?
Brawo, Szymek!
Nie ma tych.